Jest poniedziałek, 23 grudnia, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, zapraszam na wieczór z grami Lotto. Święta tuż, tuż, a loteria świąteczna wciąż trwa. By wziąć w niej udział, wystarczy kupić dowolne produkty Lotto o łącznej wartości minimum 6 zł i zarejestrować kod promocyjny. Do zdobycia jest ponad 1320 nagród. Codziennie do wygrania są m.in. termomiksy, smartfony, karty prezentowe oraz nagrody pieniężne. Dodatkowo w losowaniach są 4 samochody Volvo, a dla uczestników Wintu 3 nagrody po 25 tysięcy złotych. Loteria potrwa do 31 grudnia tego roku, a jej szczegóły znajdą Państwo na stronie loteriaświąteczna.pl. Jutro mamy szansę powitać nowych Lotto milionerów. Czekają na nich duże wygrane. W Lotto do zdobycia może być nawet 12 milionów złotych, a w Lotto Plus milion złotych. Trzymam za Państwa kciuki i życzę trafienia szóstki w wigilijny wieczór. W Multi Multi można grać o nawet 25 milionów złotych. By spełnić marzenie o takiej wygranej, wystarczy celnie wytypować 10 liczb, trafić plusa i maksymalnie zwiększyć stawkę w grze. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 79, 18, 39, 28, 56, 38, 7, 36, 41, 15, 8, 58, 49, 80, 33, 43, 62, 71, 6 i liczba 63, ta liczba jest plusem. Nawet 500 000 złotych czeka na Państwa w Mini Lotto. W tym roku 5 graczy sięgnęło po wygrane nawet wyższe niż 500 tysięcy złotych. Może kolejna wygrana trafi do kogoś z Państwa. Zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. Losujemy 5 liczb. 5, 25, 26, 3, 34. W każdym losowaniu kaskady mamy pulę prawie 300 tysięcy wygrywających losów. Jeden z nich jest wart aż 250 tysięcy złotych. I takiej wygranej Państwu życzę. Zapraszam na kaskadę.
W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. 17, 15, 7, 10, 4, 24, 2, 12, 1, 16, 18, 22. Jutrzejsze losowanie Eurojackpot zapowiada się naprawdę emocjonująco. Do wygrania będzie 100 milionów złotych. W tej grze typują Państwo 5 liczb z 50 oraz 2 z 12. A jeśli ktoś chce wytypować ich więcej, zawsze może zagrać systemem. Więcej informacji o tym sposobie gry na lotto.pl. Marzą Państwo, by wygrana była wypłacana przez lata? Jeśli tak, to proponuję ekstra pensję. W tej grze główna wygrana wypłacana jest przez 20 lat i może to być nawet 50 tysięcy złotych miesięcznie. Rozpoczynamy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. 25, 27, 6, 9, 10. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba 3. Wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu ekstrapensji, by zagrać aż o 100 tysięcy złotych od ręki w ekstra premii. W grudniu taka wygrana padła 3 razy. Czas na kolejnego zwycięzcę. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. 1, 15, 26, 29, 27. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba 3. Nasze spotkanie dobiega końca. Zapraszam na jutrzejsze wieczorne Studio Lotto, które poprowadzi Conrado Moreno. Będzie można je obejrzeć na antenie TVP3 i online na lotto.pl oraz w mediach społecznościowych Lotto. Zapraszam też do odwiedzenia naszej strony internetowej lotto.pl, gdzie znajdą Państwo wyniki losowań, informacje o wygranych oraz zagrają w gry i gierki Lotto. Życzę Państwu spokojnej nocy. Do zobaczenia.
Renifery były, śnieżynki były, ale tego to jeszcze nie było. Żeby dzień w dzień, codziennie przez 6 tygodni wygrywać w loterii świątecznej Lotto. Termomiksy, smartfony, karty prezentowe, gotówka i gotówka. A do tego co 2 tygodnie Volvo XC40. A w finale wspaniałe Volvo XC60. Takich świąt i takiej loterii to jeszcze nie było!
Loteria świąteczna. Graj w punktach Lotto i na lotto.pl.